Moim osobistym problemem było wyjście ze skrajnego sceptycyzmu, gdyż bardzo trudno było mi przyjąć jakieś aksjomaty oprócz tych fundamentalnych dla logiki. Czy istnieją jakieś kryteria przyjmowania aksjomatów, które byłyby narzędziem do ich wartościowania? Innymi słowy, czy istnieje narzędzie do rozsądzania wartości, które aksjomatycznie przyjmujemy? Wydaje mi się, że to zdanie jest logicznie sprzeczne, ale może to przez moją nieumiejętność jasnego wyrażania myśli. Znakomite pytania. Też mnie kiedyś dręczyły. Warto pamiętać, że nie ma czegoś takiego jak aksjomaty fundamentalne dla logiki, bo nie ma jednej logiki. Są na przykład logiki wielowartościowe, które odrzucają zasadę niesprzeczności czy prawo wyłączonego środka. Odnosząc się do tych pytań, moim zdaniem problemem z taką perspektywą jest to, że zakłada ona, iż jest jakiś fundament wiedzy, na którym wszystko się opiera. Takie podejście nazywa się mianem fundamentalizmu epistemologicznego. Jednakże można budować konsekwentne modele myślenia o wiedzy, które nie zakładają absolutnych fundamentów. Jeżeli ja uważam, że X jest prawdziwe, ale jednocześnie zaznaczę, że mogę się mylić, to dysponuję konsekwentnym modelem myślenia o wiedzy, tutaj nie ma sprzeczności. W interesujący sposób rozwiązał problem Kant, ponieważ jego centralne pytanie w krytyce czystego rozumu brzmi: jak są możliwe sądy syntetyczne a priori? Podejście Kanta zakłada, że istnieje obiektywna sytuacja problemowa związana ze stanem wiedzy naukowej. Na tym polega zasadniczy zamysł jego argumentacji transcendentalnej. Mówiąc po ludzku, problemy filozoficzne są implikowane przez stan wiedzy naukowej oraz sytuację społeczno-polityczną. Mówiąc po heglowsku, sowa Minerwy wylatuje o zmierzchu, a nie o świcie. Nie potrzebujemy absolutnego początku czy boskiego fundamentu, aby filozofować i coś twierdzić o świecie. Brak ostatecznych rozstrzygnięć też nie jest problemem, bo my szukamy prawdy. Filozof to miłośnik mądrości, czyli ktoś, kto dąży i poszukuje, a nie posiada. Możemy budować różne modele myślenia o wiedzy, nie mamy żadnego kryterium, które pozwalałoby nam oceniać arbitralnie przyjęte założenia czy aksjomaty, ale możemy porównywać konkurencyjne teorie. Możemy odrzucić koncepcję, która gorzej wyjaśnia rzeczywistość lub przeczy faktom. Historia nauki pokazuje, że istnieje rozwój wiedzy. Na przykład w dziewiętnastym wieku były spory dotyczące natury ewolucji biologicznej. Z jednej strony byli zwolennicy teorii Lamarcka, a z drugiej Darwina. Nikt nie potrafił dowieść, że ma rację. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku odkryto strukturę D N A, zrozumiano mechanizm dziedziczenia, zrewidowano darwinizm i obalono lamarkizm. Ten przykład pokazuje, że istnieje postęp wiedzy naukowej,